Live. I na dzisiaj koniec. Nie wiem, czy ostatnia runda solo, znaczy na dzisiaj, ostatnia runda na dzisiaj solo. Możecie pomóc temu kanałowi się rozwinąć. Czekajcie chwilę. Siema Karoleks. Ja wam czat powiem tyle. Mówiono mi, że mogę się czuć jakby teraz. Mówiono mi, że jakby mogę się czuć gorzej, że właśnie ona, Ania czuje się gorzej. Ale jeszcze nigdy mnie nie zobaczono z jeszcze gorszą emocją. Bo jakby każdy może mieć ileś emocji, których jeszcze nie czuł. Które są naprawdę straszne, których nie chciałbyś nigdy czuć. A kiedy to czujesz, no to niestety musisz jakby to zobaczyć. Ale ładna sztuka. Tak by the way. Ryba. Nie, tak szczerze to nie. Nie wiem, nieważne. Ja już w ogóle tak jak nie chcę drążyć, to jakby mam też trochę totalnie dosyć. Wiadomo, na moja wina. Siema Karolek jeszcze raz. Witam cię na 5-minutowym. Dwie lub jedną gierkę gram. To tyle. Nic więcej. Serio, nic więcej. Tego. I musiałem <laughs> wyłączyć live'a, nie dam już rady totalnie. Czuję się koszmarnie. Co jeszcze? Jeżeli macie motora, to polecam właśnie grać, by odblokować 15 poziom lub 14 poziom karnetu, by dostać super moc. 15, a 14 to jest jego lotnia. Bardzo w ogóle fajnie zrobili. Zobaczcie, jak się inaczej kopie. Znaczy, no taka normalna animacja. Siema Piotrek. Nie mogłem już dalej robić trochę live'a. Więc no wiecie. Znaczy, przerwało też live'a przez internet tam. I też byłem, też właśnie byłem smutny, nie dałem też trochę rady już robić te live'y. Żeby zrobić do końca live'a. Do godziny 19.
No, tak się kończy uczucie, którego czujesz. Wiem, no, niestety. Ale naprawdę się czuję tak dziwnie. Mój brat się zaczął ze mnie śmiać. Powiedział, że znowu zerwaliście, coś takiego, no nie. A ja powiedziałem, że on nawet tego nie docenia. Że w sensie, że on tego nawet nie rozumie. Totalnie nie rozumie. Strzelcie subskrypcję, łapkę w górę, dzwoneczek, bo jesteśmy jeszcze jednego suba i 180. No i wtedy będzie w ogóle te losowanie gier, to ja już nie wiem, zobaczę się. Zobaczę się totalnie czat. Każda jedna łapka w górę to nie wiem. Już totalnie nie wiem. To uznajmy, że... Nie wiem właśnie, czat, nie wiem, co za bardzo mogę powiedzieć. Ja nawet nie wiem, co chcę powiedzieć. Jakby też się trochę zagubiłem, no nie. I też czasami się trochę zahamowuję. I czasami też wtedy nie wiem, co mam powiedzieć na live, bo wtedy się totalnie gubię. Chociaż, gdybym już smutno mi z tego powodu, mi też to bardzo. O, nie liczmy już na ten konkurs, nie liczmy już. A jeżeli poprzedni konkurs był, to gratuluję, Danek Wii, wygrałeś oczywiście konkurs, to tam Danek już wie o tym. Karolek, ty za późno byłeś na live'ach, wiesz? Nie byłeś wcześniej jeszcze. Danek Wii wygrał. Dobra. Znaczy wiecie, to tak się polepszy humor, to znowu będę normalny. Ale spróbuję ogarnąć jeszcze to wszystko, ale to jest naprawdę już ciężkie. Bo wiecie, 4 razy ponad. I da się z tym naprawdę zrobić w każdej chwili. Ale to będzie coraz cięższe, doprowadzało do naprawdę najgorszych rzeczy. Co to robi? A. Kiedy twojego psa odcinają? Co? Nie, mój pies żyje. Ale co się dzieje? Bo to chyba nie zrozumiałem.
Dobra. Dopóki mam to szybkie bieganie, to ja muszę szybko. Czat to jest niewielkie. Dzisiaj już sobie nie pogramy. Grałem się z kartoflem, to takim fanem, przynajmniej z kimś pograłem. Ale wiadomo, gdyby nie kartofel, to tak bym praktycznie z nikim nie grał. Jeżeli jakieś osoby uraniłem, to bardzo przepraszam. Chociaż, no faktycznie bardzo przepraszam. Bo to prawda to chyba moja wina. No, kiedy koniec? Siemano kolano. No siemano taret. Aj. Mnie nie zraniłeś? Jezu, jakie boty. No wiem. A, gdzie on jest? Aha. Serio? No chodź tu. Ja go nie widzę, nie mogę go zastrzelić. A tam jest. Leży. Jakim cudem? O, ktoś jeszcze czat, poczekajcie. Gdzie on jest? E. M. Kurde. Chodź, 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 chodź. O! Czekajcie, wezmę tą wędkę. Gdzie ona jest? Ciężko, ciężko powiem ci, panie Pitrex. Może jakoś się uda, ale zobaczymy. Dobra, dawaj szybko. O, co to jest? To było sztos. Meduzę dostałem, czat, WTF. No nie. Jeszcze to. Elo, Emisz. Siemaneczko.
Elo, no elo. Chociaż nie, dojdę do strefy. Odpiszę zaraz na Messengerze, proszę nie pisać na chwilę. Dobra, proszę. A, ale no jakby... Aha, rozumiem. Tylko za bardzo nie wiem gdzie, jak. Jakbyś dostał donate, to co byś zrobił? Zależy ile złotych. I tak za bardzo niezadowolony. Bo wiadomo, pieniądze nie szczęścia nie dają. To zależy po prostu, wiadomo, jakiego się humoru ma. Dobra, leżysz. Na przykład 50. No to bym podziękował, tak, no wiadomo, no jak zawsze się ktoś cieszy, no to bym się trochę cieszył, ale nie aż tak. Bo bym cały czas czuł te uczucie, które czuję teraz, ale jeszcze trochę gorzej czuję się, więc no. Nie ma tu już innych? Nikt nie chce powalczyć? Uleczę się apteczką w końcu. Jak oczywiście dojdę do strefy. Może... Nie, dobra, spróbuję na piechotę. Czy tutaj w ogóle? Phoenix 207 yty. Cegielnia, nie pamiętam co. A za w ogóle mogę zobaczyć, kto coś robi. Znaczy, a nie, ja go mogę zobaczyć. A tego? Nie da się. To dziwne. Chyba że pierwszego gracza tylko pokazuje. Którego nie dałem do znajomych. No bo ja nie kojarzę, żeby on mi dał suba. Masz 725 subskrybentów i jesteś bardzo porządnym człowiekiem, a swoim bratem się nie przejmuj, bo on też będzie pewnie musiał przejść w to, co. To co ja. On generalnie na razie dziewczyny nie szuka. Generalnie on chyba ma, albo totalnie nie ma. Ja nie wiem, co on tam robi. Mnie za bardzo nie obchodzi, co brat robi, więc no. Ja się za bardzo bratem tutaj nie przejmuję. No a to trochę nie było trochę miłe, że się ze mnie śmiał. Czemu maksimum? No dobra, osłonę mam. Dobra, aha, bo to leczę do 75. O nie. Ja się kręcę. Ktoś jeszcze. A to co to? I to aż dwa. Zaraz tam. O! Leżysz, leżysz, chłopie. Niech będzie. Sorry, Dipsy, jutro może to.
Leżysz? Gdzie leżysz? <laughs> Sorki. Nie no, ja się proponuję uleczyć trochę tą apteką, bo to takie trochę będzie potrzebne, przydatne bardziej. Mogę mieć szansę na wygraną, są bardzo ciężkie. Ej, nie no nie wierzę, to się chce. Czemu? Czemuż? Co to jest?
Może ty go weźmiesz.
1 HP przez to typka straci.
Kończysz.
Czat, tracę HP. Gramy nie dzisiaj, Dipsy to ja, sorki już nie dzisiaj. W ogóle dostałem coś jeszcze, nie wiem co. A, że to. To jak to się nazywa, co to jest? Może czat dzisiaj się zobaczymy jeszcze wieczorem, zobaczycie. Subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek. Widzimy się jeszcze jutro, do następnego. Jutro może, no. Trzymajcie się, like, słuchaj, humor ci. A, to dobra, Taret, mów szybko, dobra. Bo wraca, zaczyna dokuczać. Humor ci wraca, nie wraca. Jutro to już sam się wypowiedziałeś. Wypowiedziałeś. Za dużo się wypowiedziałem chyba. Light, słuchaj, no, co się stało, Taret? Jesteś git youtuber? No dzięki wielkie, ale nie wiem, czy tak się na razie czuję. <coughs> Dobra, subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek. Widzimy się jutro na następnym live'ie.
A śmierdzisz.
Do zobaczenia i trzymajcie się i
Wykąp się. Potem śmierdzisz.
hej.
Hej.
No jedź.
Hej.